Dzień dobry, witam serdecznie. Ja się nazywam Jarek Wasilewski. Witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. To tutaj znajdziecie Państwo treści dotyczące tematu uzależnienia, współuzależnienia, a także e, treści dotyczące duchowości chrześcijańskiej i rozwoju osobistego. Zapraszam serdecznie, a dzisiaj chciałbym e, przedstawić zalecenia dla osób zdrowiejących, dla osób trzeźwiejących od substancji psychoaktywnych. Tak więc zalecenia dla osób zdrowiejących, dla osób uzależnionych, które postanowiły trzeźwieć i zachować abstynencję od substancji psychoaktywnych. Kiedy podjęliście, moi drodzy, decyzję o zaprzestaniu picia czy brania, konieczne jest też nauczenie się i wykorzystanie umiejętności chroniących, umiejętności umożliwiających utrzymanie trzeźwości. Jedną rzeczą jest tą trzeźwość zdobyć, jedną rzeczą jest wytrzeźwieć, mieć abstynencję, drugą rzeczą jest tą trzeźwość utrzymać. Trzeźwienie to abstynencja plus zmiana, więc wymaga to wprowadzenia zmian w życie. Rozważnie informujcie o swoich problemach z alkoholem, z narkotykami. Nie musicie tłumaczyć, usprawiedliwiać się. Mówcie krótko i zdecydowanie. Nie piję, nie biorę. Kiedy ktoś was będzie namawiał, kiedy ktoś będzie chciał was poczęstować, nie piję, nie biorę. Jeśli uznasz, że posłuży to utrzymaniu twojej abstynencji, to także możesz mówić o tym, że jesteś osobą uzależnioną. Tak jak zauważyłem, jeśli uznasz, że to jest potrzebne, e, powiedz, że jesteś uzależniony i dla, dlatego nie pijesz, nie bierzesz. Pamiętaj, aby w każdej sytuacji, gdy ktoś proponuje ci wypicie alkoholu lub zażycie narkotyków, zdecydowanym, stanowczym głosem mówić: nie piję, nie biorę, i tutaj stosujemy zasadę zdartej płyty, powtarzaj aż do skutku. Kolejnym z zaleceń będzie zalecenie, aby w domu nie było żadnego alkoholu, żadnych narkotyków. Nie pozwól, aby ktoś na spotkanie z tobą też przynosił alkohol e, czy narkotyki. E, ważną rzeczą jest, aby pamiętać, że wypicie piwa, zjedzenie ciastka lub cukierka z zawartością alkoholu może odpalić proces nawrotu, może odpalić proces, może być wyzwalaczem i uruchomić głód alkoholowy, może spowodować inaczej powrót do picia. Szczególnie uważajcie właśnie na lody z zawartością alkoholu, kawę. W niektórych w ofertach lokali są kawy z, z alkoholem lub przypominające smak alkoholu, cukierki, lody, tak jak mówiłem. Bądźmy uważni, rozsądni. Pamiętajmy, że wypicie piwa lub szampana bezalkoholowego Może być tak samo niebezpieczne jak wypicie pierwszego kieliszka. Podobnie jest z marihuaną. Niektórzy minimalizują jej rolę, ale jeżeli ktoś brał innego rodzaju narkotyki, to ta marihuana zapalona po jakimś czasie może być pierwszym krokiem do powrotu do brania, albo po prostu może być zamiennikiem, może stać się zamiennikiem. Co dalej? Co zagraża jeszcze trzeźwości? Wszystko to, co jest na bazie alkoholu, a więc jakieś kosmetyki, wody kolońskie, odświeżacze do ust, dezodoranty, one mogą zagrażać trzeźwości w takim, w takim stopniu, że wiadomo, że tu nie chodzi o to, że ktoś wypije wodę, tak, chociaż takie toaletową, chociaż takie rzeczy się zdarzają, ale zapach może być wyzwalaczem, płyny do odkażania. Bądźmy uważni i przypatrujmy się, jak nasz organizm reaguje, jak reagujemy na to. Niektóre leki też zawierają alkohol, syropy, jakieś płyny. Możesz informować lekarza, że jeżeli przypisuje ci coś, żeby nie było tam zawartości alkoholu. Kiedy ogarnia cię chęć napicia się, trudna do opanowania, chęć napicia się piwa, może to być spowodowane po prostu brakiem płynu w organizmie. Wypij wtedy dużą ilość wody mineralnej, jakiegoś soku owocowego, herbaty ziołowej, mięty. To jest bardzo pomocne. Bezwzględnie należy ograniczyć picie mocnej herbaty i kawy. Tutaj jest tendencja u osób trzeźwiejących, występuje tendencja do tego, aby więcej palić, więcej pić kawy, więcej palić nikotyny. No i często to, to, to są takie zastępcze zachowania. Kolejne rzeczy. Staraj się jeść do syta, z pełnym żołądkiem. Odczuwać będziesz zdecydowanie mniejszą chęć do napicia się alkoholu. Unikaj miejsc, w których kiedyś piłeś, brałeś. Zrezygnuj z towarzystwa osób, z którymi piłeś, brałeś. Unikaj spotkań towarzyskich, na których pije się alkohol lub bierze się narkotyki. Cokolwiek robisz, rób systematycznie. Śpiesz się powoli. Ludzie pijący, biorący chętnie robią wszystko szybko i zbyt dużo, a tu po prostu powoli znaczy szybko, zaplanowane rzeczy intencjonalnie. Pamiętajmy też, że picie alkoholu zubożyło twój organizm, suplementy, witaminy. Ważne jest, aby te witaminy, szczególnie witaminy z grupy B uzupełnić. One, witamina B odgrywa ważną rolę w prawidłowym funkcjonowaniu układu nerwowego. <clears throat> Dieta tutaj też ma znaczenie. Spożywaj ciemne pieczywo, drób, ryby, otręby, kiełki, orzechy, warzywa, szpinak, marchew, kapustę.
i tak dalej. Stale, może nie stale, ale jeżeli robisz coś, rób rzeczy pożyteczne, bądź czynny i aktywny. Zachęcam do tego, aby unikać bezmyślnego takiego marnotrawienia czasu i wpatrywania się tylko w przestrzeń. Pójdź na spacer, pójdź do fryzjera, zrób coś koło siebie, dla siebie, dla kogoś innego, załatw odkładaną sprawę, zrób porządek na półce, weź kąpiel, chłodny prysznic, e, obetnij paznokcie, zrób pranie, postaraj się zrobić coś, co przerwie narastanie złego nastroju. A więc nie ma łatwego szczęścia, jak mówił mój terapeuta, jeżeli e, czujesz się kiepsko, to zrób coś, rusz się i zrób coś pożytecznego. Korzystajmy z grup wsparcia, kościołów, kolegów za telefonu zaufania. Mam tutaj wiele takich historii, które pokazują na skuteczność właśnie jak pacjenci między sobą nawet otrzymają, otrzymują kontakt, regularny kontakt, rozmawiają, wspierają się. To jest bardzo, bardzo ważne. Kiedy dopada Cię taki nastrój depresyjny, może być to spowodowane też niedyspozycją fizyczną, a więc ja zachęcam do tego, aby uprawiać taki regularny tryb życia, prowadzić regularny tryb życia, dużo spacerów, gimnastyki, sportu, uprawiaj rekreacyjnie sport. Na pierwszym miejscu postaw trzeźwość w swoim życiu, realizując wszystkie inne rzeczy, na pierwszym miejscu postaw trzeźwość. Powrót do picia, brania zniszczy wszystkie Twoje plany, a więc na pierwszym miejscu powinna być trzeźwość, a nie praca, nawet nie, nie, nie inne rzeczy ważne w życiu, rodzina, e, duchowość, one nie mogą stać się, e, na, nie mogą być na pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu należy postawić trzeźwość, żeby nie stracić wszystkiego innego. Tak, żeby przeżyć każdy dzień z satysfakcją i z zadowoleniem. Dbać należy o pogodę ducha. Ja zachęcam do tego, aby rozmawiać z Bogiem, aby rozmawiać ze Stwórcą, e, mieć relacje z Bogiem, rozwijać duchowe życie. Mm. Bądź tolerancyjny, unikaj zdenerwowania, utrata panowania nad sobą zagraża trzeźwości. Takie skrajne emocje zagrażają trzeźwości. I wykorzystujmy też modlitwę w codziennym życiu, modlitwę Słowo Boże w codziennym życiu, modlitwę, znaną modlitwę o pogodę ducha. Boże, użycz mi pogody ducha, abym zgadzał się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagę, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrość, abym odróżniał jedno do drugiego. To tyle, jeżeli chodzi o zalecenia dla osób trzeźwiejących. Pozdrawiam i życzę sukcesu. Jarek Wasilewski, Rozkminy Pastora Terapeuty.